Drodzy bracia i siostry, rozpoczynamy Adwent. Właśnie mija jeden dzień misji, a w Kościele otwiera się cudowny, chociaż wymagający czas oczekiwania. Na początku chciałbym jeszcze raz podziękować księdzu Mariuszowi za zaproszenie, za to, że mogę przyjechać z Bułgarii. Ja często byłem w Polsce, ale przyjechać w tych dniach do Was, w tej przepięknej części Polski. No i w kontekście obcego języka nasz założyciel, święty Franciszek z Asyżu, mówił do swoich braci, kiedy wysyłał ich. Ja myślę, że to jest ważne dla każdego z nas. A dzisiaj na polecenie samego Chrystusa święty Franciszek mówił do nich: idźcie i głoście, idźcie, bądźcie świadkami Chrystusa zmartwychwstałego, a jeśli jest potrzeba, to mówcie. Także to jest dla nas świadectwo bardzo ważne. Dzisiaj zaczynamy czas Adwentu. We wprowadzeniu w wczorajszym dniu tworzyliśmy Księgę Misji pod hasłem Miłość, modlitwa, odwaga, Duch Świętego Maksymiliana. W Dzień Pański pragniemy przyjrzeć się temu. Słyszymy w liście do Rzymian te potężne słowa: zbliża się nasze zbawienie. Ten okrzyk apostoła Pawła nie jest szeptem, to jest głośne wezwanie, alarm. I on mówi do nas, że już czas, by powstać ze snu, bo nasze zbawienie, zbawienie każdego z nas, jest bliżej niż wtedy, gdyśmy uwierzyli. Kiedy zostaliśmy ochrzczeni, kiedy uwierzyliśmy w Chrystusie. Dzisiaj nasze zbawienie jest bliżej niż wtedy. Co to znaczy dla nas tu w Bukowinie na początku naszych misji? Święty Maksymilian Maria Kolbe, nasz przewodnik, daje nam jasną odpowiedź. On żył w ciągłej świadomości, że każdy dzień, a nawet każda chwila może być narodzeniem Boga w sercu człowieka. A on nas uczy, że Adwent to nie tylko czekanie na choinkę, ale aktywne oczekiwanie manifestujące się w heroizmie codziennego życia.
Skupmy naszą uwagę na pierwszym filarze heroicznej świętości, który podaje nam święty Maksymilian Kolbe, na miłość. Zastanówmy się szczerze, czym jest ten duchowy sen, który tak bardzo nas paraliżuje. To nie jest zwykłe zmęczenie fizyczne. To jest letarg. To jest stan duchowego uśpienia, w którym nasze serce zamyka się i usypia. My to nazywamy życiem byle jak. Chodzimy do kościoła, chodzimy, tak, bo tak trzeba, bo mama, mąż, sąsiad widzi. Modlimy się, odmawiamy te same formułki, pacierz codzienny, ale bez pasji, bez zaangażowania, odkładając na koniec dnia czasami, gdy już sił braknie. Wykonujemy swoje obowiązki, tak, ale bez serca, byle tylko do dzwonka, do wypłaty. W tym byle jak miłość jest tylko sentymentem. Zadowalamy się minimalizmem, byle nie grzeszyć ciężko, byle się jakoś prześlizgnąć przez życie. Ale Adwent pyta, gdzie w tym jest pasja? Gdzie jest ten żar Ewangelii? Gdzie jest miłość, która tak naprawdę kosztuje i angażuje? Ten letarg, bracia i siostry, jest największym wrogiem czuwania. Usypia nas, a my nie czujemy, że Zbawiciel jest już u drzwi. Święty Maksymilian Maria Kolbe, ten gigant ducha, uczy nas, że miłość ma być heroiczna. To nie jest tylko miłe uczucie, gdy wszystko się układa w rodzinie, w pracy. To jest czyn, to jest decyzja, to jest postawa serca, która mówi nie dla wygody. Pamiętajmy o Auschwitz, pamiętajmy o tym najciemniejszym piekle na ziemi, tam, gdzie człowiek jest sprowadzony do numeru, a w sercu panuje nienawiść i strach. Maksymilian dokonuje największego aktu miłości. Oddaje swoje życie za obcego człowieka, za ojca rodziny, Franciszka Gajowniczka. To jest miłość, która każe ci wstać z kanapy i pójść na przykład do starszego sąsiada, do człowieka. O tym mówił wczoraj ksiądz proboszcz. To jest miłość, która każe ci zrezygnować z ostatniego słowa w kłótni, aby ratować pokój.
To jest miłość, która w pracy każe ci zrobić coś lepiej niż musisz. Nie dla premii, ale dla chwały Bożej i z szacunku do drugiego człowieka. Ta heroiczna miłość jest antidotum na nasz duchowy letarg. Ona wyrzuca nas z senności, bo czuje naglący głód zbawienia drugiego człowieka. Dziś na początku misji zadajmy sobie kluczowe, adwentowe pytanie, które pomoże nam ocenić, czy czuwamy, czy śpimy. Czy moja miłość pobudza moje serce do czuwania? Czy usypię je w wygodzie? Jeśli kocham tylko siebie, swoje zadowolenie, swój portfel i swój święty spokój, śpię. I chociaż jestem w kościele, jestem duchowo nieobecny. Ale jeśli kocham tak, jak uczył Chrystus, jeśli moja miłość opiera się na służbie i ofierze, jeśli potrafię zrezygnować z siebie dla dobra innych, tak jak Maksymilian zrezygnował z ostatniego chleba w bunkrze, jestem przebudzony, jestem gotowy na przyjście Zbawiciela, który przychodzi w każdym potrzebującym. Adwent jest okresem nasilającej się ciemności, nie tylko w sensie zimy, ale i ciemności duchowej. Wtedy, gdy świat wokół nas wydaje się coraz bardziej skomplikowany, zło jest głośniejsze, a pokusa beznadziei silniejsza. Musimy mieć pewne źródło światła. Święty Maksymilian Kolbe patrzył na modlitwę nie jako na chwilę oddechu, lecz jako na zapalanie światła w ciemności świata. On wiedział, że modlitwa to czyn, to jest siła sprawcza, a nie tylko słowo. Maksymilian uczy nas, że modlitwa jest projekt dla świata. Skąd wziął się Niepokalanów? To nie był geniusz marketingowy, ani nie miał potężne środki finansowe. To była żarliwa modlitwa i zawierzenie Niepokalanej. Maksymilian, modląc się, projektował wolę Bożą w rzeczywistość. Modlitwa była jego maszyną budowlaną i siłą napędową ewangelizacji. Kiedy się modlisz, nie uciekasz od problemów świata, ty go zmieniasz. Proś Ducha Świętego, by przeniknął twoją rodzinę, twoje małżeństwo, twoją pracę, twoją parafię. Nie mów: Boże, zmień mojego sąsiada, ale Boże, daj mi siłę, bym dziś był dla mojego sąsiada świadkiem Twojej miłości.
Adwentowe czekanie nie jest bierne. Jest budowaniem Królestwa Bożego tu i teraz. Modlitwa daje Ci plan i narzędzia. Bez modlitwy nasze czuwanie jest ślepe. Możemy pomylić Zbawiciela z byle kim. Ciemność współczesnego świata, drodzy bracia i siostry, podsuwa nam fałszywych idoli. Sukces finansowy, hedonizm, pogoń za rozrywką. Jeżeli nie modlimy się szczerze, my się mylimy, że zbawienie przyjdzie ze strony banku czy telewizora, a nie z małej, cichej stajni. W Adwencie nie chodzi tylko o mówienie do Chrystusa, chodzi o słuchanie Go. Wybierz sobie 15 minut ciszy dziennej. Nie na odmawianie różańca, to jest również ważne, ale na czytanie Słowa Bożego. Może być lectio divina i zadanie pytanie. Panie, co dziś chcesz mi powiedzieć? Jaki ma być mój pierwszy krok nawrócenia? Bez słuchania, drodzy bracia i siostry, nie ma dialogu. Jest tylko monolog, który nic nie zmienia. Ostatnim, ale fundamentalnym elementem naszego adwentowego i misyjnego czuwania jest odwaga męstwa. Mamy już miłość, która nas budzi, mamy modlitwę, która nam świeci, ale do wyruszenia w drogę potrzebna nam jest siła, by ruszyć z miejsca, by przekroczyć próg lęku. Apostoł Paweł wzywa nas do radykalnej akcji. Odrzućcie uczynki ciemności, a przywleczcie się w zbroję światła. To nie jest prośba o drobną kosmetykę. To jest wezwanie do radykalnej zmiany, do nawrócenia, metanoja, do przemienienia całego życia. Dlaczego tak wielu z nas, mimo że wierzy i się modli, tkwi w duchowym letargu? Odpowiedź jest zawsze ta sama. Boimy się zmiany. Lęk jest tym, co trzyma nas w więzieniu starych nawyków. Boimy się rezygnować z tego grzechu, który stał się dla nas poczuciem komfortu lub ucieczki. Boimy się bólu, jaki niesie odejście, odcięcie się od tego, co nas niszczy. W końcu łatwiej jest tkwić w znajomym grzechu, niż wkroczyć w nieznane wymagania świętości.
Boimy się, co powiedzą inni, gdy zobaczą nas poważnie traktujących wiarę. Boimy się wyśmiania, odrzucenia. Wolimy być jak wszyscy, niż jak Chrystus. Nawrócenie to wojna. Jak mówi apostoł, musimy założyć zbroję światła, którą daje nam tylko odwaga męstwa. Odwaga, której uczy nas święty Maksymilian, to nie była brawura, to była niezłomna, cicha wierność prawdzie. Wierność Bogu ponad wszystko. On uczy nas, że Adwent i misje wymagają decydującego kroku. Dla wielu z nas ten krok ma bardzo konkretny adres. Konfesjonał. Nawet jeśli nie byłeś u spowiedzi latami, nawet jeśli grzech wydaje się zbyt wielki lub wstydliwy, przezwyciężysz ten lęk i zrobisz ten krok. Maksymilian stoi obok ciebie, Bóg czeka. Miejmy odwagę, aby dzisiaj powiedzieć: chcę zerwać z tym, co mnie trzyma w ciemności i iść do światła. Pamiętajcie, odejście od konfesjonału z czystym sercem to jest największy akt odwagi i zwycięstwa nad złem, jaki dzisiaj możemy dokonać. Czuwanie adwentowe, drodzy bracia i siostry, to także odwaga, by być chrześcijaninem tam, gdzie jest to niewygodne. Odwaga ta musi objawiać się w naszym codziennym życiu, w pracy, na uczelni, w trudnej rozmowie. Nie wolno nam chować swojego katolicyzmu pod płaszczem wstydu czy konformizmu. Musimy nim świecić, jak święty Maksymilian, który w obliczu totalnej destrukcji pokazał, że miłość Chrystusa jest silniejsza niż śmierć. My musimy świecić nad światem w obliczu totalnego relatywizmu. Musimy mieć odwagę, by bronić prawdy, by nie brać udziału w plotkowaniu, być uczciwym, nawet gdy inni oszukują. To jest codzienne męstwo w świadectwie. Dlatego, drodzy bracia i siostry, misje i Adwent to nasz czas na przebudzenie serca. Dziś, w ten niedzielny poranek, prośmy naszego przewodnika świętego Maksymiliana, by nas nauczył, jak być czujnym. Niechaj te trzy filary, miłość, modlitwa i odwaga, staną się planem dla tego tygodnia. Niech miłość pobudza nas do czuwania, modlitwa zapala nam światło, a odwaga da nam siłę, by zrobić pierwszy, decydujący krok ku zbawieniu. Amen.